Witaj! W tej lekcji zajmiemy się krytycznym myśleniem, heurystykami, błędami poznawczymi oraz innymi zjawiskami, które doprowadzają do zniekształcenia sposobu myślenia. W kontekście celu tego kursu tematy te są bardzo ważne, gdyż wymienione przeze mnie zjawiska mogą być przyczyną problemów w zrozumieniu i tym samym problemów w uczeniu się. Ponadto poznanie tych zagadnień umożliwi Ci zrozumienie od podstaw metody naukowej, która moim zdaniem stanowi najlepszy sposób odkrywania nowej wiedzy i jej dalszego weryfikowania. Znajomość tych zagadnień jest tak ważna, gdyż błędne myślenie i tym samym błędne rozumowanie może po prostu doprowadzić do sytuacji, w której czegoś się źle nauczymy. Sytuacja taka może występować często. Dodatkowo na pewnym etapie uczenia się pojawia się moment, w którym, aby się dalej rozwijać, musimy nie tylko umieć przyswajać wiedzę, ale również weryfikować ją. Stąd kompetencje, które nabędziesz dzięki tej lekcji, są ważnym elementem umiejętności uczenia się. Zatem dlaczego powinniśmy myśleć o sposobie naszego myślenia? Krytyczne myślenie jako sposób naszego myślenia jest jedyną znaną mi metodą zapobiegania negatywnym efektom zjawisk doprowadzających do zniekształceń poznawczych. Zacznijmy od krótkiej powtórki tego, o czym już rozmawialiśmy. Ważnym zjawiskiem, które wpływa na sposób naszego myślenia, jest fakt, że część myślenia przebiega w sposób uświadomiony, a część w sposób nieuświadomiony. Jakkolwiek by to dziwne nie było, możemy nie być świadomi części naszych myśli. Wynika to z faktu, że procesy poznawcze, do których zaliczamy myślenie, przebiegają z wykorzystaniem naszej wiedzy i nawyków rozumowania. Rozmawialiśmy o tym przy okazji omawiania czynności zautomatyzowanych i czynności kontrolowanych. Myślenie jako jedno z naszych działań również podlega automatyzacji i tym samym, jeśli nie będziemy wystarczająco uważni, będziemy myśleć bez naszej uwagi i świadomości. Takie mechanizmy wyewoluowały z powodu ważnego zysku, jaki oferują. Nasz mózg pochłania około dwadzieścia pięć procent całej energii, jaką przyjmujemy w pożywieniu. Zatem automatyzacja działań organizmu, jak i samego myślenia, pozwala na oszczędzanie energii. Można zatem określić to jako ewolucyjną adaptację. Jak zapewne pamiętasz, myślenie zautomatyzowane nazywamy inaczej myśleniem szybkim, ponieważ nie wymaga naszej uwagi ani wysiłku i pozwala na zanalizowanie wielu rzeczy naraz. Zaś w przypadku czynności kontrolowanych, czy też myślenia kontrolowanego, jest odwrotnie. Wynika to z faktu, że tylko gdy jesteśmy uważni, to możemy kontrolować sposób naszego myślenia, a to wymaga wkładania w nie aktywnego wysiłku.
W kontekście uczenia się zarówno jeden, jak i drugi sposób myślenia ma swoje plusy. Dzięki myśleniu szybkiemu możemy szybko dochodzić do trafnych wniosków, korzystając z naszej wiedzy. Myślenie szybkie sprawdza się w sytuacjach znanych i łatwych, w których ryzyko popełnienia błędu jest niskie. Ale za to nie sprawdza się dobrze w sytuacjach nowych i trudnych. Z tego względu zarówno w trakcie uczenia się, jak i w trakcie weryfikacji prawdziwości informacji powinniśmy myśleć w sposób kontrolowany, czyli powinniśmy być na tyle uważni, by nasze myślenie przebiegało pod naszą kontrolą poznawczą. Dzięki temu popełniamy mniej błędów i jest to największy plus myślenia kontrolowanego. Istnieje wiele przykładów zjawisk społecznych, które są efektem istnienia omówionych przeze mnie do tej pory zagadnień. Na świecie jest bardzo duża grupa osób, która nadal jest przekonana, że Ziemia jest płaska. Są również osoby, które praktykują neurolingwistyczne programowanie, choć dowody naukowe wskazują, że ta praktyka nie działa. I właśnie z tych wielu powodów powinniśmy rozwijać zdolność krytycznego myślenia, czyli umiejętność myślenia o naszym sposobie myślenia. Gdy spojrzymy na podręcznikowe definicje myślenia krytycznego, to okaże się, że kluczowym elementem tych definicji jest cel myślenia krytycznego, jakim jest ewaluacja naszego sposobu myślenia. Jak zatem widzisz, krytyczne myślenie jest powiązane z jednym z efektywnych nawyków edukacyjnych, jakim jest ewaluacja sposobu i efektów naszej nauki. Krytyczne myślenie wpływa na naszą naukę na dwa sposoby. Po pierwsze, krótkofalowo. Gdy nie myślimy krytycznie, to możemy wyciągać błędne wnioski, zatem przyswajamy treści z błędami, co powoduje, że przyjmujemy błędne poglądy na różne tematy. To znacząco ogranicza efekty uczenia się. Po drugie, długofalowo, gdyż błędne przekonania mogą w ogóle zahamować nasz rozwój w pewnych obszarach, w których zdobywamy wiedzę. Możemy nie rozumieć bardziej skomplikowanych tematów, gdyż źle zrozumiemy te bardziej podstawowe. Może się to również objawić w sytuacji, gdy poprzez błędne zrozumienie wypracujemy pogląd na temat naszych zdolności do uczenia się. Zbudujemy w sobie przekonanie, że nie potrafimy czegoś zrozumieć i nic z tym nie możemy zrobić. Może to spowodować, że przestaniemy się uczyć, bo stracimy poczucie skuteczności naszych działań. Powinniśmy sobie w tym miejscu zadać pytanie. Czy krytycznego myślenia można się w ogóle nauczyć? Tak, można, a nawet trzeba, ponieważ według nauki zaawansowana zdolność do krytycznego myślenia nie jest wrodzona. Osobiście uważam jednak, że ta kwestia nie jest aż tak jasna, bo skoro zdolność do myślenia jest wrodzona, to wynika z tego, że zdolność do myślenia o myśleniu również. Prawda?
Ale gdy spojrzymy na definicję krytycznego myślenia, to okaże się, że krytycznego myślenia trzeba się nauczyć. Zatem no nie jest wrodzony. Pytanie to z jednej strony zatem pozostaje bez jednoznacznej odpowiedzi, ale z drugiej strony daje nam jasną odpowiedź w kwestii tego, że powinniśmy takiego myślenia się uczyć i je ćwiczyć, bo wrodzona jest zdolność do nauczenia się krytycznego myślenia, a nie krytyczne myślenie samo w sobie. Istnieje wiele konsekwencji niewłączania świadomej, kontrolowanej refleksji nad sposobem naszego myślenia, czyli niewłączania krytycznego myślenia. Ogólnie można rzec, że nasze myślenie nas wtedy zawodzi. Teraz dlaczego tak się dzieje? W całej lekcji będziemy omawiać różne zjawiska powodujące zniekształcenia procesu myślenia, co prowadzi do wyciągania błędnych wniosków. W tym nagraniu omówię je w sposób ogólny, zaś w kolejnych przyjrzymy się im bardziej szczegółowo i omówimy je na przykładach. Pierwszą przyczyną są heurystyki. Heurystyki to uproszczone reguły wnioskowania, które bardzo często zachodzą w naszym umyśle w sposób automatyczny. Nazywamy je inaczej strategiami poznawczymi, których używamy w niezmiennych, znanych nam sytuacjach. Przeważnie heurystyki są dla nas korzystne, gdyż pozwalają nam oszczędzać czas i energię. Ale w sytuacjach nowych lub trudnych mogą prowadzić do pochopnego wyciągania błędnych wniosków. Przykładem może być heurystyka dostępności, która polega na tym, że łatwiej przypisujemy prawdopodobieństwo wystąpienia pewnych zdarzeń, jeśli w ostatnim czasie ich doświadczyliśmy. Dla przykładu, jeśli ktoś nas okradł, to określamy prawdopodobieństwo ponownej kradzieży na wyższe, niż by na to wskazywało statystyczne prawdopodobieństwo. A przecież jakby się tak w ogóle nad tym głębiej zastanowić, to równie dobrze można by wyciągnąć słuszny wniosek, że złodziej przecież nie przyjdzie drugi raz do tego samego domu, który okradł, gdyż ryzyko złapania będzie zbyt duże. Ale taka refleksja wymaga od nas więcej wysiłku, a nawet jak ją zrealizujemy, to po kradzieży przez pewien czas będziemy bardziej ostrożni i na przykład nawet zainstalujemy w naszym domu alarm. Czasami w literaturze pojęcie heurystyki jest używane zamiennie z błędem poznawczym. Przy czym chciałbym zaznaczyć, że błędem poznawczym możemy nazwać heurystykę dopiero wtedy, gdy doprowadzi do błędnego wniosku. Jest to ważne, gdyż zaraz będziemy mówić o samych błędach poznawczych. Druga przyczyna, dla której myślenie może nas zawodzić, to zjawisko dysonansu poznawczego. Dysonans poznawczy to stan nieprzyjemnego napięcia psychofizycznego, który pojawia się u nas, gdy w naszym umyśle są dwie jednocześnie obecne, ale sprzeczne ze sobą informacje. Taki stan wywołuje napięcie, które wpływa na naszą motywację w taki sposób, aby to napięcie jak najszybciej zredukować. Zatem presja powoduje, że śpieszymy się w naszym rozumowaniu, aby jak najszybciej wyciągnąć wniosek, który zredukuje to napięcie.
Przykładem może być zjawisko palenia papierosów. Jeśli palimy papierosy i usłyszymy, że powodują one różnego rodzaju choroby, to możemy odruchowo podważyć zasadność tego stwierdzenia, dzięki czemu dysonans zostanie zredukowany. Jest to jedno z wytłumaczeń faktu, że około pięćdziesiąt procent osób palących nadal uważa, że palenie nie jest szkodliwe. Trzecia przyczyna, która może spowodować, że nasze myślenie nas zawiedzie, jest zjawisko potrzeby domknięcia poznawczego. Potrzeba domknięcia poznawczego to pragnienie unikania niejasności, tak by szybciej uzyskać jasną i jednoznaczną odpowiedź. Ta potrzeba jest tak silna, że nieważna staje się krytyczna analiza jakiejś odpowiedzi. Chodzi po prostu o to, aby pojawiła się ona szybko, tak szybko, aby nie przedłużać stanu niepewności. Każdy z nas odczuwa tę potrzebę na innym poziomie i w różnym nasileniu. Czwartą z przyczyn, z powodu których nasze myślenie nas zawodzi, są wspomniane przeze mnie wcześniej błędy poznawcze. Błędy poznawcze to po prostu szeroki sposób na określenie nieracjonalnego postrzegania rzeczywistości. Powodują one, że nasz sposób formułowania poglądów czy podejmowania decyzji będzie pochopny i być może często błędny. Przykładem takiego błędu jest podstawowy błąd atrybucji, który polega na tym, że wyjaśniamy zachowania innych osób w kategoriach przyczyn wewnętrznych, czyli na przykład ich cech charakteru, cech osobowości, jednocześnie ignorując wpływ otoczenia na zachowanie danej osoby. Dla przykładu, jeśli mamy koleżankę, która zawsze dostaje piątki na egzaminie, to uznajemy, że jest bardzo pilna i inteligentna. Zaś gdy koleżanka nie zda nagle jednego z egzaminów, to nas to bardzo dziwi, bo przecież skoro jest taka pilna i inteligentna, to powinna go zdać. Możemy nawet pomyśleć, że skoro ona go nie zdała, a my tak, to może ona nie jest tak inteligentna, a my jesteśmy bardziej. W trakcie takiego wnioskowania ignorujemy fakt, że na przygotowanie do egzaminu wpływa wiele czynników. Koleżanka mogła przecież nie mieć czasu na naukę, albo po prostu mogła źle się czuć w dniu egzaminu. Mogło być też tak, że po prostu bardzo nie lubiła tego konkretnego przedmiotu. A może wszystkie te czynniki nałożyły się na siebie. Dlatego zamiast wyciągać pochopne wnioski, warto było zapytać koleżankę, co się stało. Piątą przyczyną, z powodu której myślenie nas zawodzi, są błędy logiczne. Błąd logiczny to nic innego jak niewłaściwa metoda rozumowania. Niektóre z błędów logicznych są uświadomione, a inne nie. Istnieje wiele błędów logicznych, które omówimy sobie później. Jednak prostym przykładem na teraz może być zjawisko nadmiernego uogólniania. Skoro nie zdałem tego egzaminu, to na pewno nie skończę studiów. Skoro mój kolega Szymon poszedł dzisiaj do Patryka, to znaczy, że Patryka lubi bardziej niż mnie. Podobnych przykładów można podać wiele.
Szóstą przyczyną jest brak zrozumienia statystyki i ogólnie nieużywanie myślenia statystycznego przy podejmowaniu decyzji i wyciąganiu wniosków. Idealnym przykładem jest strach przed lataniem samolotami. Pomimo że statystycznie ta forma podróżowania jest dużo bezpieczniejsza niż podróżowanie samochodem, to bardziej boimy się latania. Innym przykładem może być mylenie pojęcia średniej z medianą w kontekście zarobków. Niektóre zawody mają bardzo wysoką średnią zarobków, ale gdy spojrzymy na medianę, to okaże się, że jest ona o wiele niższa niż średnia. Oznacza to, że tylko mała grupa osób pracująca w tym zawodzie zarabia bardzo dużo, a większość osób pracująca w tym zawodzie zarabia zdecydowanie mniej. Zatem osoby dużo zarabiające znacznie zawyżają średnią, przez co mamy niepełne zrozumienie tego, co oznacza pracować w jakimś zawodzie pod kątem finansowym. Siódmą przyczyną jest zjawisko myślenia spolaryzowanego, nazywanego czasem potocznie myśleniem czarno-białym. Polega ono na zniekształceniu naszego postrzegania rzeczywistości w taki sposób, że ją nadmiernie upraszczamy. Wszystko dosłownie wydaje się czarno-białe. Ludzie są albo źli, albo dobrzy. Egzamin jest albo bardzo łatwy, albo bardzo trudny. Takie zniekształcenie poznawcze powoduje, że nie dostrzegamy niuansów, szczegółów lub używając użytej przez nas metafory, nie dostrzegamy wszystkich odcieni szarości. Ósmą przyczyną jest przenoszenie wytłumaczeń ze skali mikro na skalę makro lub na odwrót. Przykładem takiego zjawiska jest efekt wielkich liczb, zwany inaczej prawem wielkich liczb. Jeśli zbadamy dziesięć osób pod kątem koloru włosów i okaże się, że jedna ma włosy koloru blond, to możemy powiedzieć, że dziesięć procent osób ma włosy koloru blond. Ale gdybyśmy zbadali tysiąc osób, to okaże się, że kolor włosów blond występuje u dwustu sześćdziesięciu pięciu osób na tysiąc, zatem u dwudziestu sześciu i pół procent. Ale gdy zwiększymy liczbę badanych do stu tysięcy, to okaże się, że statystycznie nadal jest to dwadzieścia sześć i pół procent. Właśnie dlatego w badaniach naukowych liczba osób badanych musi być odpowiednio duża, aby móc z pewnością wnioskować na temat uzyskanych wyników badań. Dziewiątą przyczyną są kulturowe różnice w myśleniu. Na ten moment można wyróżnić dwie główne kulturowe odmiany myślenia. Myślenie dialektyczne oraz myślenie charakterystyczne dla logiki formalnej. Myślenie dialektyczne charakteryzuje kultury azjatyckie, które są bardziej kolektywistyczne, zaś myślenie formalne jest charakterystyczne dla kultur zachodnich, czyli kultur, kultur bardziej indywidualistycznych. W myśleniu dialektycznym częściej dostrzegamy kontekst, tło wydarzeń, zaś w myśleniu indywidualistycznym zwracamy bardziej uwagę na szczegóły i używanie kategorii do przyporządkowywania informacji.
Heurystyki, dysonans poznawczy, potrzeba domknięcia poznawczego, błędy poznawcze i logiczne, brak zrozumienia statystyki, przenoszenie zrozumienia zjawisk z makro na mikro i na odwrót oraz myślenie spolaryzowane i kulturowe różnice w myśleniu. To już wszystkie przyczyny, jakie zdecydowałem się ująć w tym kursie, choć jest ich oczywiście więcej i temat ten można zgłębiać dużo bardziej. Myślę, że na podstawie tego krótkiego przeglądu możemy śmiało obalić ważny mit, który jest obecny w naszym społeczeństwie. Mianowicie ten, mówiący, że powinniśmy ufać naszej intuicji lub tak zwanemu zdrowemu rozsądkowi. Jak zapewne teraz rozumiesz, istnieje wiele sytuacji, w których intuicja może nas zawieść. Nie oznacza to oczywiście, że zawsze tak będzie, ale oznacza, że powinniśmy być uważni i powinniśmy ćwiczyć i włączać myślenie krytyczne tak często, jak tylko możemy. To już wszystko na teraz. W kolejnych nagraniach wejdziemy w ten temat bardziej szczegółowo. Miłej nauki!